Ekoplaneta.
Kuba Pochwyt, witam w kolejnym wydaniu audycji Ekoplaneta. Nadal jesteśmy nad brzegami rzeki Rudy, gdzie 26 i 27 kwietnia odbyła się 16. edycja Wielkiego Sprzątania rzeki Rudy. W poprzedniej audycji rozmawialiśmy z głównym organizatorem tego wydarzenia, Jackiem Kluczniokiem z grupy Aktywni Team. A teraz razem z nami jest Bronisław Piruk, działacz społeczny, organizator m.in. znanych pływadeł, czyli wyjątkowego spływu rzeką Odrą. Panie Bronisławie, można powiedzieć, że na wielkim sprzątaniu rzeki Rudy jest pan od zawsze. Dlaczego tak chętnie wspiera pan tę inicjatywę?
Bo ja kocham przyrodę, kocham naszą piękną rzekę Odrę i jej dopływy, a to są piękne rzeczy i uważam, że nie można, trzeba jechać do Mazury dzisiaj nad morze, jak mamy wszystko tu na miejscu. Piękne mamy tereny, piękne wody i trzeba z tego korzystać. A żeby było fajnie, to też akcja sprzątania Rudy, sprzątania Odry czy innych rzek. To są takie akcje, które mają służyć przybliżeniu ludzi, mieszkańców do tej naszej rzeki.
Czy na przestrzeni tych ostatnich lat pan zauważył, że rzeka Ruda się zmieniła?
Ruda nie, Ruda jest fajna, oczywiście jest dużo czyściejsza, to nie ma mówienia, ale Odra się potężnie zmieniła, bo pierwsze sprzątanie to było dwa samochody samej chemii, specjalistyczne samochody chemii, bo rolnicy wszystko do wody i tak dalej, nie? To tam były tony, tam całego żukaśmy mogli poskładać z tego wszystkiego, co tam się wyniosło, nie? Tego było pełno. Ale to było no, prawie 30 lat temu i co roku coś tam robimy, co roku działamy i potem też działamy poprzez naukę, poprzez działania takie, żeby tym rolnikom, tym innym mówić, że to tak się nie robi, że tak tego i wpływamy na to, także to już się udaje. W tej chwili już nie ma takich problemów na rzece, to są tylko sporadyczne, chyba że coś nam, coś trzech tam nam woda przyniesie, jakieś butelki i tak dalej, czy ewentualnie po wędkarzach tam jakieś niewielkie rzeczy. No i to właściwie jest wszystko, ale sprzątamy dalej, sprzątamy, bo to jest, chodzi nawet nie o to, że to mamy sprzątać, tylko chodzi też o to kontakt z rzeką, z jej zakolami, także ci, którzy sprzątają, to się uczą tego wszystkiego, uczą się rzeki, uczą się pływać, uczą się kochać tą przyrodę, a przecież o to chodzi.
A podczas sprzątania rzeki Rudy pan też udziela się artystycznie. Za każdym razem pan otwiera to wielkie sprzątanie, symbolicznie otwiera pan sezon kajakowy tutaj na rzece i zawsze przygotowuje pan wspaniały wiersz. Czy specjalnie dla nas mógłby pan go odczytać?
Oczywiście tych wierszy już jest powstało kilkanaście, tutaj już mówił kiedyś burmistrz Kuźni, były burmistrz pan Paweł Macha, że zrobi z tego książeczkę. To ciekawe, że więcej angażuję się w Odrę, a wiersze czytam tylko na Rudzie. <laughs> A
Bardzo prosimy w takim razie o zaprezentowanie.
to będzie debiut, premiera, że tak się wyrażę. Czas to najlepszy i bardzo dobry na sprzątanie dopływów Odry. Dzisiaj Ruda. Ileż to już razy, a dzisiaj też się uda złowić różne okazy. Gdzieś tam pralka czeka albo bojler grubaśny i to musi znosić rzeka, a śmieć to jest pokaźny.
Podobnie opony nawet z traktora, które tu wrzucił człowiek szalony, a przeszkoda to dla nurtu spora. A te butelki, plastiki pełne błota. Problem to wielki, brudna to robota. To wszystko na was czeka, na wasze dobre ręce. Czeka ta piękna rzeka, a wy macie dla niej serce. I potem będziesz, rzeko, pachniała rybą i wiatrem, twoje naturalne piękno na turystów będzie otwarte. Wykołysana w leśnych ostępach, słońcem nakarmiona, płyniesz jak śliczna księżna, aż wpadniesz w Odry ramiona. Gdyby nie wy i wasza praca, nie byłoby tak czystej rzeki. Ta robota się zawsze opłaca. A ja w jej imieniu mówię wam dzięki.
Dodajmy, że na 16. Wielkim Sprzątaniu rzeki Rudy gościli m.in. przedstawiciele Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej Czysta Odra. Pani Aneta zbierała podpisy, które były wyrazem poparcia uznania rzeki Odry osobą prawną.
Przygotowaliśmy ustawę na rzecz uznania rzeki Odry osobą prawną i to jest takie rewolucyjna zmiana w myśleniu o ochronie przyrody, ponieważ w tej ustawie zapisane jest to, że rzeka ma prawa, na przykład prawo do bycia niezatruwaną. I w ramach tej ustawy jest komitet osób, które są wybierane w określony sposób, które występują w imieniu rzeki na forum publicznym, prawnym.
Co to da, jeżeli Odra zostanie tą osobą prawną? W jaki sposób bardziej będzie można ją chronić?
To jest przede wszystkim zmiana w myśleniu. Rzeka ma prawa. To jest fundamentalne odwrócenie tego, w jaki sposób do tej pory traktujemy przyrodę, że to jest rzecz.
A jak w ogóle do tego doszło, że postanowiliście się tą sprawą od tej strony zająć? Co było przyczynkiem tego?
Takim punktem zwrotnym była ta katastrofa ekologiczna, kiedy na skutek wykwitu złotej algi zginęło 350 ton ryb. To był taki moment, który zadecydował o tym, że coś się musi zmienić.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu audycji Eko Planeta. Kuba Pochwyt, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Eko Planeta. Audycję dofinansowano ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Za treści przedstawione w audycji dofinansowanej ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach odpowiedzialność ponosi redakcja.